Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś tak bardziej w troszkę unboxingu i troszkę w ocenie nowego adaptera WiFi od TP-Link. Na razie sobie omówimy specyfikację. Ma to prędkość 150 megabitów na sekundę, czyli naprawdę nieźle. Mamy jeszcze kompatybilność nie tylko z Windowsem. Nie wiem czemu mi ostrość nie chce łapać. Ale mamy nie tylko kompatybilność z Windowsem, ale również z Maciem i Linuxem, więc jak macie Maca i Linuxa, to też możecie ten adapter zastosować. No i dalej no to tylko piszę, że jest 150 megabitów na sekundę, jak to podłączyć i tym podobne. Aha, no i obowiązuje to 3-letnia gwarancja, więc no moim zdaniem jest naprawdę, jeżeli już chodzi o to, ciekawie. No i dobra, no pora rozpakować to cudo. A więc przejdźmy zatem do unboxingu. Tu w ogóle się tak nie otwiera, tak jak to na przykład było z dyskiem, z kieszenią na dysk na przykład, czy też z poprzednim adapterem WiFi, tak zwaną antenką. To cholera jasna. Zobaczcie, no tutaj mamy pudełko ochronne, które no jest ochronnym i tu dopiero możemy otworzyć sobie tak naprawdę naszą całą zawartość. W środku mamy jakiś tam papier, to pewnie instrukcja instalacji. Tak, o ile się nie mylę, jest w języku angielskim i pozostałych. Tu jakiś papier, co mnie nie interesuje.
Tu następna instrukcja pewnie to chodzi o Maca. O, jak tu pewnie wiecie, maczek pokazany. Tu jakieś ostrzeżenie. No, tu mamy płytę. Dobrze, bardzo dobrze, że tu jest płyta, bo akurat u mnie na Windowsie no niestety takie adaptery się same nie instalują i trzeba po prostu je z płyty zainstalować. No i proszę bardzo, no jest sam adapter wraz tutaj z zamocowaną już antenką. W sumie to miłe z ich strony, nawet że zamontowali od razu. Choć ja bym sobie sam zamontował, tak prawdę mówiąc. Mamy również naklejoną folię. Tak swoją drogą to zajmujemy się pierdołami, ale za chwilę przejdziemy do działania. Mamy tutaj jeszcze taki przycisk, nie wiem, czy go do końca tutaj widać, bo niestety, kurde, tutaj ostrość w moim aparacie coś ostatnio świruje, nie? No ale tak pod kątem tu widać, że jest i to się naprawdę prezentuje nieźle. Dalej mamy kabel. Podejrzewam, że to jest USB. To jest coś takiego, że na przykład podpinamy z tyłu kompa, jak na przykład nie mamy miejsca z przodu, to możemy podpiąć z tyłu komputera i dzięki właśnie tej wejściówce możemy podłączyć dowolne urządzenie, w tym również nasz adapter. No okej, no to tak naprawdę tyle z tego unboxingu. Ja to wszystko podłączę pod kompa, zainstaluję i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, więc słuchajcie, sprawa wygląda tak, że podłączymy teraz ten adapter do peceta. Tylko że no mały problem jest, ponieważ ktoś, kto konstruował mojego kompa, musiał być ostro pierdzielnięty i przez to muszę podłączać do góry nogami. No ale ważne, że działa, nie? No i dobra. Podłączyłem.
Jak na razie coś się instaluje, niestety, no tak jak sądziłem, trzeba płytę zainstalować, ponieważ nic nie wykryje system sam. System Windows nie wykryje oczywiście automatycznie systemu. Kurde. Tak więc wyposażymy się teraz w płytę. Ja wiem, że trochę nie widać, ale to przez to, że nagrywam teraz to wieczorem. No i w ten sposób płytę zainstalujemy.
Okej, tak więc, gdy załączyłem płytkę, uruchomiło się okienko instalacji. Zrobiłem wszystko jak należy, a wy widzicie właśnie, jak to przebiega. Nie wiem tylko, po jaką cholerę to pokazuję, ale postanowiłem to nagrać, żeby, wiecie, no, żeby materiały się nie marnowały. Tak swoją drogą to możecie to uznać jako jakiś poradnik, tutorial, czy coś takiego, coś w tym stylu. Teraz może przejdziemy tak bardziej do pulpitu, by zobaczyć z grubsza i w całej okazałości, jak przebiega cała instalacja. <coughs> Dobra, no to ja się już w takim razie zamykam już. No i przejdziemy do etapu powoli już po instalacji. <coughs>
No i słuchajcie teraz, moi drodzy, instalacja, jak pewnie wiecie, jest w trakcie, ale już przebiega tutaj z pomyślnym skutkiem. Jak widzimy tutaj adapter. No kurde, co jest z tą ostrością nie tak dzisiaj? Jak pewnie widzicie, już adapter zdążył się zainstalować. Jeszcze nie wykrywa sieci Wi-Fi, ale... Dobra, myliłem się. Wykrywa sieć Wi-Fi, ale nie połączył się. The driver is installed. Support. S. No na razie tego nie zainstaluję. No i zobaczcie, no wykrywa sieć Wi-Fi. Ja się w tej chwili połączę i poużywam tego troszeczkę. No i zdam relację za kilka dni. Jest dzisiaj 2 września, czyli praktycznie rozpoczęcie roku szkolnego. Co niektórzy idą do szkoły, co niektórzy mają wolne, nie? To odezwę się za kilka dni.
A więc słuchajcie, jest ten sam adapter Wi-Fi. Mamy 20 września 2019. Trochę czasu minęło od czwartego, troszeczkę poużywałem i zobaczcie. Normalnie na YouTube'a mogę się dostać. Ogółem jestem zadowolony z prędkości tego. Ogólnie tej sieci bezprzewodowej, tego Wi-Fi, w ogóle z tej łączności jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Jest naprawdę wszystko szybko. No i ogółem no, mogę śmiało polecić ten adapter Wi-Fi, ponieważ jest naprawdę zarąbisty i sprawdza się w swojej roli naprawdę bardzo dobrze. Także no ogółem polecam i jak najbardziej możecie go zakupić, jeżeli posiadacie komputer stacjonarny, no i nie posiadacie karty Wi-Fi. W mojej ocenie jest on the best. No i ja się już żegnam. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli się spodobał, wstawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, no to możecie spadać, zostawiając serdeczną łapencję w dół. Subskrybujcie po więcej materiałów. No i do zobaczenia w następnych filmach.